Osiem minut po godzinie ósmej.
We Wejrowie na dziewięćdziesiąt cztery dziewięć, dziewięćdziesiąt osiem dziewięć i dziewięćdziesiąt dwa trzy.
Jesteśmy i jest też i wójt gminy Wejherowo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, witam wszystkich słuchaczy Radia Kaszëbë, w szczególności mieszkańców gminy Wejherowo. I przy okazji chciałbym złożyć życzenia wszystkim mamom z okazji ich święta.
Wyprzedził wójt nasze pierwsze pytanie, bo takie miało być, złożyć życzenia właśnie wszystkim mamom. Ale dobrze, wracamy do rozmowy. W Urzędzie Gminy Wejherowo odbyło się podpisanie umowy z wykonawcą, w ramach którego powstaną nowe obiekty sportowe. Do tego w miniony wtorek nasz dzisiejszy gość podpisał umowę na dofinansowanie projektu pod nazwą Aktywne Sołectwo Pomorskie dwa tysiące dwadzieścia dwa. Zatem sporo się dzieje, dziać będzie, ale o tym wszystkim już teraz w rozmowie Dzień Dobry Kaszuby. Jeszcze raz witamy w naszym studiu wójta gminy Wejherowo, pana Przemysława Kiedrowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie wójcie, to zacznijmy od tego, co wydarzyło się w miniony wtorek, bo była podpisana umowa.
Tak, udało nam się znaleźć wykonawcę na inwestycję, na którą dostaliśmy dofinansowanie Rządowego Funduszu Polski Ład, Polskie Inwestycje Strategiczne. Będziemy realizować budowę trzech obiektów sportowych. W Górze jest to boisko przy szkole, w Orlu boisko przyszkolne, Góra oraz Zbychowo. Są to obiekty wielofunkcyjne, ogólnodostępne, oświetlone, z całą infrastrukturą otaczającą boiska, czyli parkingi, ścieżki, mała architektura. Będziemy zachęcać do aktywnego korzystania z, z, z tych inwestycji.
Panie wójcie, no, mówi pan o tych inwestycjach na dzień dzisiejszy. Jakie to są koszta tych inwestycji, o których pan wspomniał?
Jest to niecałe trzy miliony złotych. Z tego, tak jak wspomniałem, dziewięćdziesiąt procent udało nam się uzyskać z dofinansowania rządowego Polski Ład.
A propos obiektów sportowych, jutro rozpoczynają się Mistrzostwa Polski Juniorek w boksie i gdzie one się odbędą? W nowej hali widowiskowo-sportowej w Bolszewie?
Zaczną się już dzisiaj wieczorem, bo dzisiaj o dziewiętnastej oficjalne otwarcie mistrzostw. Drugi raz z rzędu udostępniamy naszą salę na ulicy Leśnej w Bolszewie właśnie pod te mistrzostwa. Bardzo się cieszymy, że Związek Bokserski, że stowarzyszenie organizujące walki bokserskie i trenujące młodzież w naszej gminie i w gminie Wejherowo zaciekawiło się, spodobało im się i chcą zapraszać gości z całej Polski właśnie, właśnie do nas.
Kontynuując, kontynuując wątek sportowy i inwestycyjny, niedawno podpisaliście umowę na nowe obiekty sportowe w kilku miejscowościach gminy Wejherowo. Co i gdzie zostanie wybudowane?
W tym tygodniu podpisaliśmy umowę na aktywne sołectwo. Jest to niewielka kwota, bo tylko dziesięć tysięcy, ale to jest bardzo ważna kwota, bo to wskazuje miejsce też do rekreacji. Będą to dwa rowerki i jakieś urządzenia do, do, do trenowania, jakieś siłowe na, na, na placu, parku w, w Warszkowie.
Czyli coś na świeżym powietrzu, do rekreacji.
Oczywiście, m- mieszkańcy już w, w czasie pracy nad strategią rozwoju w zeszłym roku naszej gminy wskazywali, że właśnie brakuje i są zainteresowani miejscami, aby mogli aktywnie spędzać wolny czas na wolnym powietrzu. Więc sukcesywnie staramy się takie miejsca naszym mieszkańcom zapewniać. Bo wspomnieliśmy tutaj o tym, że będziemy budować trzy boiska, które, na które uzyskaliśmy dofinansowanie z Polskiego Ładu. Te inwestycje dopiero będą powstawać. Od początku roku budujemy świetlicę wiejską w Łężycach, gdzie zagospodarowanie terenu również przewiduje bois, budowę boiska wielofunkcyjnego, boiska trawiastego i całej infrastruktury otaczającej z siłownią zewnętrzną, gdzie również mieszkańcy o to tam wnioskowali i się z tego bardzo cieszą.
To, to przypomnijmy jeszcze raz, panie wójcie, jakie to będą obiekty wybudowane? W Bolszewie boisko?
Nie, nie. W, Łęży, w Łężyc, Łężycach, Orle, Góra, Zbychowo.
W Łężycach.
W Bolszewie również planujemy inwestycje, ale tutaj jesteśmy po ostatniej sesji Rady już uzyskaliśmy na to zgodę, bo staramy się budować nie, nie tylko z własnych środków, ale również korzystać z partnerstwa prywatnego. I zgłosiło się do nas w zeszłym roku już Towarzystwo Tenisowe Morskie, które jest zainteresowane wybudowaniem kortów tenisowych z halą tenisową. I to właśnie ma powstać w Bolszewie przy Art Parku.
To ja jeszcze chciałbym zapytać, to są inwestycje, które planujecie. Na jakim etapie to wszystko jest teraz?
Łężyce już się budują, e, trzy boiska z Polskiego Ładu, plac budowy został już oddany wykonawcy. Jest tam termin realizacji pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale po rozmowach z wykonawcą najprawdopodobniej uda to się zrealizować już w tym roku. No, z Morskim Towarzystwem Tenisowym i kortami tenisowymi to jesteśmy dopiero po sesji, gdzie y, Rada wyraziła chęć, chociaż z, z małym sprzeciwem co niektórych radnych, ale wyraziła chęć y, nawiązania takiej współpracy. No i teraz musimy szczegóły tej współpracy doprecyzować.
Mówił pan, że w tym roku to tak kiedy planowane uroczyste przecięcia wstęg będą?
No to ciężko powiedzieć, bo sytuacja w Polsce, na świecie weryfikuje bardzo często inwestycje, przetargi i całą, całą realizację. Jeżeli jesteśmy przy uroczystym przecinaniu wstęgi, to uroczyste przy, przecinanie wstęgi też w temacie sportu i rekreacji odbędzie się dwudziestego pierwszego czerwca na jeziorze Orle, bo otwieramy trzy przystanie kajakowe. Tutaj zdołaliśmy uzyskać środki z funduszy unijnych. Są to, yy, zaraz tu zerknę, żeby nie pomylić, Pomorskie Szlaki Kajakowe Meandry Północy. I budujemy, zbudowaliśmy już trzy przystanie kajakowe na jeziorze Orle, kompleksowe, pełne pierwszy, pierwszy, pierwszy raz wykorzystujemy taki akwen, pierwsza taka inwestycja i taka budowa yy, nad tym zbiornikiem wodnym oraz dwa na kanale rzeki Redy. I oficjalne otwarcie już okresu letniego, okresu naszej turystyki wodnej dwudziestego pierwszego czerwca.
Super będzie.
Chociaż już wiemy i obserwujemy, że jest duże zainteresowanie tymi przystaniami, bo, no bo chociaż jeszcze nie było oficjalnego odebrania, otwarcia, już z tego mieszkańcy korzystają.
No fajnie, że na wakacje będzie można popływać. Super.
Dokładnie, coś, coś wodnego w gminie Wejherowo. Panie wójcie, skoro mówimy o tych wszystkich budowach, to proszę powiedzieć, kto będzie mógł korzystać z tych wszystkich dobrodziejstw?
No mam nadzieję, że w pierwszej kolejności będą z tych wszystkich dobrodziejstw korzystać mieszkańcy naszej gminy, no ale również zapraszamy wszystkich zainteresowanych, wszystkich z zewnątrz. Jesteśmy, budujemy to po to, żeby się właśnie promować, żeby się pokazywać. No, mamy naj, że z, mam nadzieję, że z przystani kajakowych to będzie korzystać y, cała Polska. Przyjeżdżający nad morze będą chcieli u nas popływać i spłynąć sobie kajakiem. Zapraszamy.
No jak pan wójt zaprasza, to Rafał, pojedziemy chyba, co?
To oczywiście, że pojedziemy na uroczyste przecięcie wstęgi dwudziestego pierwszego, ale panie wójcie, ja bym chciał jeszcze też zapytać, czy przez, poprzez te wszystkie wydarzenia, może nie wydarzenia, ale przez ten sport, po, przez tę budowę, e, otwarcie dwudziestego pierwszego, uroczyste przystani kajakowej, czy przez to też chcecie, aby społeczeństwo gminy Wejherowo tak się zintegrowało może przez ten sport, przez, przez różnego rodzaju atrakcje?
Oczywiście to jest jed, jeden z kluczowych elementów właśnie inwestycji w infrastrukturę sportową, czy rowerową, czy, czy wodną w, w, w kajaki. To ma inte, in, integrować. Pracujemy i współpracujemy z organizacjami pozarządowymi. I właśnie rozwój w tą infrastrukturę sportową, w rozwój sportu i kultury nie byłby możliwy dzięki niedobra współpraca. No w gminie mamy bardzo prężnie działające kluby sportowe. Akademia Piłkarska Kaszubian, Gminny Klub Piłkarski Barsa Bolszewo, Profan Gościcino, Błękitni Wejherowo trenujący w Kompinie. Są mniejsze kluby, K K S Orle, W Gowinie Profan nie, ale jakaś inna wyle, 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 wyleciała.
Profan to Gościcino.
I to są, to są organizacje, ale to, to już nie nasza gmina.
Stolem Gniewino.
Ale są to organizacje, które występują u nas w, w, i starają się o różne dotacje, staramy się je w, w, wspomagać i one prężnie działają. To są rzesze dzieci, rzesze chłopaków, dziewczyn, są to rodzice, którzy się te również w to angażują. Jest to, jest to piłka nożna. Nie, nie ograniczamy się tylko i wyłącznie do piłki nożnej, bo współpracujemy z organizacjami, które starają się w, szero, w szerokim gronie i w szerokim spektrum różnych zajęć zainteresować młodzież i dzieci sportem. Jest to piłka ręczna, siatkówka, lekkoatletyka, tenis, karate i nawet pływanie.
A pan wójt tak bardziej? Piłka nożna, rowerek, piechotka, jakiś spacerek, kajaczek?
Kajaczek.
Ja piłka ręczna.
Piłka ręczna.
Oczywiście, ja wywodzę się z klubu Tytani Wejherowo, więc... Yy...
No o co ty pytasz w ogóle?
I
Wysoki wuj.
Przepraszam, nie było pytania.
do, do zeszłego roku jeszcze aktywny trener działający z grupami młodzieżowymi, więc ja jak najbardziej piłka ręczna, ale nie, nie jest mi obca żadna dyscyplina sportu. Prowadzimy darmowe zajęcia z piłki ręcznej, z siatkówki, z, z pływania na basenie. Staramy się jak największą ilość dzieci zainteresować aktywnym spędzaniem wolnego czasu.
Pięknie to wszystko wygląda.
<laughs> Pięknie dzieje się w gminie Wejherowo, będzie się działo.
A zacznie się dziać tak, od dwudziestego pierwszego czerwca, przypomnijmy, przecięcie wstęgi gdzie?
Jezioro Orle.
Zapraszamy.
Zapraszamy. A o tym wszystkim opowiadał Przemysław Kiedrowski, wójt gminy Wejherowo. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo, bardzo mi miło było.
Radio Kaszëbë.